Witam Państwa. Taki krótki przegląd. Jak widzicie, maluchy tu se ładnie pływają. Inne rybki i krewetki też, jak widać. Zbrojniczki sobie siedzą, o. Także tu samic. Dorzuciłem jeszcze samicę. Jeszcze <clears throat> samce dwa dorzuciłem, o, tego samca dorzuciłem i tego, o, i tego. No i ten stary samiec. No, a tam wszędzie małe rybki sobie z tyłu tego pływają. Te pierwsze, mek się tu rozrasta, roślinki się rozrastają, jak widać w całości. I jak wiecie, u mnie tylko jest kranowa woda, prosto z kranu. No i kulki gliniano-torfowe plus pałeczki nawozowe, takie do roślin zielonych. No i to jest wszystko z nawozów. Tu też trochę ten się odbija to światło, ale jak widać. Maciejka, co ty mi robisz? No chodź no tu, chodź no tu. Mek tu już jak ładnie do góry, muszę o tak z daleka, bo tak nie ma przebić. Bo są tak te małe rybki, co wrzuciłem, pływają. Mek, jak widać, do góry poszedł bardzo ostro. No, także woda czyściutka, wszystko ok. A Maciejka mnie tu tylko zaczepia. Tam trochę woda u gubików. O, trochę mętna, jak zaraz zobaczycie. O, może tu dzisiaj sadził rośliny nowe. Żona mi kupiła wywłócznik. Tutaj jest za roślinami, to tam o, trochę jedną ten widać. Chociaż to jest trochę krótsza i nie widać tam. O, i tutaj trochę jest wsadzone. Też trzy gałązki, tam trzy i tu trzy. Ale on musi dopiero, jak to mówią, nabrać mocy. No i woda się musi przefiltrować, bo trochę od tego sadzenia, przestawiania, jak to się mówi, trochę, trochę się zadymiła. Ale to Na jutro rano już będzie. A tu jak widzicie na tym wywłóczniku właśnie to go krewetki obrabiają. Właśnie tam go krewetki i te gubiki go obrabiają, bo on nie był taki. Tu też nawet widać krewetkę na tym wywłóczniku, bo właśnie nie był taki za czysty. W sklepie powiedziały i do żony, że, że był niedawno czyszczony te, te rośliny, ale było widać, że takie jakby nalot miały, taki rdzawy trochę nalot miały. Teraz już dużo lepiej wygląda po paru godzinach. No ale musi nabrać. Korzenie były ładne nawet, także nabierze mocy za parę dni to no. A tu jak widzicie tak bujnie wszystko poszło w górę. Te roślinki, proszę sobie zobaczyć. I to jest zwykła kranówka plus kulki gliniano-torfowe i pałeczki nawozowe do roślin zielonych. I proszę, proszę jak ładnie. Akwarium pięknie zarasta. Tutaj nie wiem, czy to jest Ludwigia, czy to się inaczej nazywa. Też ładnie się tu buja, jak widać. I tam z tyłu też się ładnie to buja. I tu o, też jest wywłócznik, widać go lepiej niż w tamtym akwariumie. No widzicie, taki jakby lekko, lekko jeszcze rdzawawy jest. Ale też jest już trochę przeczyszczony przez molinezję, także już lepiej wygląda. No. A tak to jak widzicie, wszystko ładnie, wszystko ładnie rośnie, anubiaski rosną ładnie, wszystko. Koptokoryny też się bujły. Tylko jedynie o ten to stoi tak w miejscu. Trzeci mały listek tam z boku widać, taki maluśki, ale tak w sumie to stoi w miejscu, ten lotos zielony. A tak inne rośliny, tutaj te mikrozoria tego tu rosną. O, tam gdzieś znikło jedno, o tam było jedno mikrozorium, a go nie widzę. I trzeba będzie go poszukać, bo gdzieś na pewno pływa. Bo go nie widać. Bo gdzieś na pewno pływa. Gdzieś go ryby musiały zrzucić. No. Także te roślinki ładnie rosną do same tafli już są, jak widać, ładnie wybarwione na bordowo, jak widać. O, proszę, ładnie na bordowo wybarwione. No.
Tam są małe rybki nawet, o, molinezja mała se tam pływa. No, ładnie. Także jak widać, akwarium wygląda super według mnie. Ładnie wszystko zarośnięte. Woda, jak widzą Państwo, czyściutka. Także narzekać nie mam na co. No i przejdziemy sobie jeszcze tam. No, tu sobie przejdziemy pomału, bo już zadyszki dostaję. No, no, tak wygląda w całości akwarium. Też rośliny ładnie rosną. Co, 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 co trzy dni prawie to muszę podcinać. O, tam sobie otosek z tyłu siedzi, widzicie go na szybie z tyłu? No, to tam siedzi na roślince. Tą walisnerię to co trzy dni podcinam, bo inaczej to już by żadne światło chyba nie docierało do tych roślin. No. Tutaj też posadziłem szczypiorek, koperek, jak ja to mówię. O, tam z tyłu, bo już się w tym małym tam właśnie w trzydziestce się rozrósł, to już jedną taką z korzeniami tam stąd wyjąłem i właśnie włożyłem tutaj. No. A tutaj taki mały, o, taki mały ten wywłócznik. Popatrzę, a jeden na podłodze leżał. Jak rozdzielałem go tego, to nie zauważyłem. Później te posadziłem. Patrzę, a tu jeden jeszcze koło ławy leży. No to go tu wsadziłem. No. Też już przez krewetki obrobiony, to już nabrał trochę ładnego zielonego wyglądu. Widzicie, tu krewetki wszędzie, wszędzie czerwone krewetki chodzą. W anubiasach wszędzie siedzą. Tam na tym mchu tak samo. No, tu ramireski młode sobie pływają. No. Także jak widać, akwarium zdrowe. Też tylko kulki gliniano-torfowe plus pałeczki nawozowe. Woda kranowa, wężem prosto z kranu, jak kiedyś pokazywałem, bez żadnych ceregieli. Także dziękuję Państwu za obejrzenie tego krótkiego filmu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę miłej soboty i miłej niedzieli. I dziękuję za komentarze, za oglądanie moich filmów. Jeszcze raz pozdrawiam i do następnego razu. Hej, kochani!